Cześć wszystkim, witajcie ponownie na kanale Zdrowego Impulsu. Dzisiaj nieco inna sceneria, bo jesteśmy na Włościach u pana Aleksandra.
Miło mi Was gościć.
Tak, więc przy niedzieli, przy niedzieli nagrywamy nowy odcinek tutaj. Wracamy do jednostek chorobowych. Dzisiaj na tapet bierzemy zespół ciasnoty podbarkowej, czyli kolejna rzecz, z którą do nas pacjenci często przychodzą. Zaraz po stopie, łokciu, myślę, że to właśnie top trzy, jeśli chodzi o jednostki chorobowe.
Mhm.
Więc dzisiaj o ciasnocie podbarkowej Wam opowiemy. Pamiętajcie, żeby nas subskrybować, żeby zaznaczyć dzwoneczek. Komentujcie, jeśli macie pytania. No i co? Ruszamy.
Zaczynamy. A więc tytułem wstępu, zanim zaczniemy bardziej szczegółowo rozmawiać o anatomii, e, czym jest w ogóle zespół ciasnoty podbarkowej? E, ważne jest, że jest to jedna z najczęstszych przyczyn bólu i ograniczeń funkcji w obręczy barkowej, dlatego wzięliśmy to na tapet na samym początku. Mamy bardzo wielu pacjentów z e, tym schorzeniem w gabinecie, więc pomyśleliśmy, że to będzie temat no, dla, dla Was po prostu ciekawy. Jeżeli chodzi o zespół ciasnoty podbarkowej, no, jest to przewlekły ucisk struktur w przestrzeni podbarkowej, struktur takich jak wyrostek barkowy łopatki i głowa kości ramiennej. Dochodzi do tego ucisku w momencie, kiedy ruszamy ręką, szczególnie nad głową. Wtedy ten ucisk jest naj, największy, daje największe dolegliwości. No i to, co jest uciskane w, w tym, w tym ruchu, który opisałem, no to przede wszystkim takie struktury jak kaletka podbarkowa, e, mięsień nadgrzebieniowy, jeden z czterech należących do, e, do mięśni stożka rotatorów, no i e, ścięgno głowy długiej e, bicepsa. Te wszystkie trzy struktury są zlokalizowane w, e, bardzo blisko siebie, e, bo kaletka podbarkowa jest, jak sama nazwa wskazuje, pod wyrostkiem barkowym, e, pomiędzy tym wyrostkiem a ścięgnem mięśnia nadgrzebieniowego. W tamtej okolicy również jest więzadło kruczobarkowe, <clears throat> które też może dawać takie objawy ucisku dla tej, dla tej kaletki. Jeżeli chodzi o mięsień nadgrzebieniowy, to mówimy tu głównie o przyczepie końcowym, który jest zlokalizowany na powierzchni górnej guzka większego kości ramiennej. Jeżeli chodzi o ścięgno głowy długiej bicepsa, to znajduje się na, w obrębie guzka nadpanewkowego i w obrąbku stawowym łopatki. Jeżeli chodzi o etiologię, czyli przyczyny powstawania w ogóle tej ciasnoty podbarkowej, no to dochodzi w tym całym mechanizmie do nierównowagi pracy mięśni, które obniżają głowę kości ramiennej w stawie, a ją unoszą. Mówimy tutaj o mięśniu naramiennym, który swoją funkcją unosi tą głowę, natomiast mięśnie stożka rotatorów ją obniżają. Jeżeli te mięśnie stożka rotatorów są osłabione z różnych przyczyn, no to będzie ta głowa kości ramiennej podciągana do góry i powodowała będzie ucisk w, w stawie, wpływając negatywnie na te struktury, które wcześniej wymieniłem w, w anatomii. Oprócz tego mechanizmu częstymi przyczynami ciasnoty są pogrubienie więzadła kruczo-ramiennego, zmiany zwyrodnieniowe w stawie, w obrębie stawu ramiennego i deformacje krawędzi wyrostka barkowego. Tam się mówi o takim haczykowatym wyrostku barkowym. I to tyle, jeżeli chodzi o przyczyny powstawania tego schorzenia. Więc może przejdźmy do funkcji.
Przejdziemy sobie do funkcji. Te wszystkie struktury, które Aleksander wymienił, no to spełniają jakąś swoją funkcję w naszym organizmie. Zaczynając od kaletki podbarkowej, no to ona spełnia, jak każda inna kaletka w naszym ciele, funkcję taką, że gwarantuje nam ślizg między czymś a czymś. W tym wypadku dochodzi do ślizgu między mięśniem nadgrzebieniowym a wyrostkiem barkowym i między kością ramienną a wyrostkiem barkowym. I tu mówimy o kaletce podbarkowej, więc jeśli tam jest za mało miejsca między tymi strukturami, no to wiadomo, że będziemy mieli powstawanie jakichś stanów zapalnych i dolegliwości bólowych. Kolejna rzecz, czyli stożek rotatorów. Jeśli bierzemy pod uwagę całą grupę stożka rotatorów, no to będzie ona przede wszystkim stabilizowała nam staw ramienny, ale też dodatkowo to, co Aleksander wspomniał, czyli obniżała głowę kości ramiennej. Natomiast my skupiamy się na mięśniu nadgrzebieniowym, jako tym największym winowajcy, jeśli chodzi o ciasnotę podbarkową. A mięsień nadgrzebieniowy jest w głównej mierze odpowiedzialny za odwiedzenie w stawie, w stawie ramiennym, więc ten ruch będzie nam przeciążał ten mięsień. Natomiast jeśli chodzi o mięsień biceps, czyli mięsień dwugłowy ramienia, a głównie skupiamy się tutaj na jego długiej głowie, no to ona też będzie odwodziła nam staw ramienny, ale też rotowała go do wewnątrz. I my tu mówimy o jego funkcji, jeśli chodzi o staw ramienny, bo pamiętajmy, że, że to jest mięsień dwustawowy. W głównej mierze on oddziaływuje na staw łokciowy, natomiast my dzisiaj skupiamy się na tym, jaki ma wpływ na, na staw ramienny. Więc jeśli chodzi o, o funkcję, to tyle. Przejdźmy teraz do objawów.
Jeżeli chodzi o objawy, to głównie mamy do czynienia z bólem, który występuje w przedniej części ramienia lub w górno-bocznej em, części ramienia. Pacjenci w bardzo charakterystycznym zakresie ruchomości czują ten ruch, ponieważ jest to zakres od sześćdziesięciu do stu dwudziestu stopni odwiedzenia, czyli mniej więcej odtąd dotąd już ręką idąc poza, ponad głowę. W takim, w takiej bardziej zaawansowanej formie mamy do czynienia z bólem już nawet podczas spania, leżenia na tym barku. Mamy do czynienia z osłabieniem siły mięśniowej. Pacjenci nie potrafią bez bólu podnieść jakichś przedmiotów. Ograniczenie jest też zakresu ruchomości, na przykład rotacji, próba zapięcia stanika jest problematyczna i wiąże się z bólem, czesanie się, mycie głowy również. Więc, więc tak, tacy, tacy pacjenci są dosyć charakterystyczni i łatwo gdzieś tam z wywiadu wysnuć wnioski i dobrze zdiagnozować takiego pacjenta. Oczywiście jakiś lokalny obrzęk, stan zapalny również, również występuje u takich pacjentów. I to w zasadzie myślę, że tyle, jeżeli chodzi o objawy.
Jak już jesteśmy przy tych pacjentach, to nie doszukaliśmy się na pewno, czy częściej ta choroba, jeśli chodzi o powszechność, występuje u kobiet czy u mężczyzn. Na pewno powyżej czterdziestego roku życia, czyli i panie, i panowie są narażeni wtedy bardziej na, na ciasnotę podbarkową. No i przede wszystkim, co jest najistotniejsze, no to te wszystkie um, grupy zawodowe czy sportowe, które są podwyższonego ryzyka, czyli wszystkie grupy zawodowe, gdzie właśnie musimy dużo pracować z uniesionymi rękoma, czy do poziomu, czy nad głowę.
Mhm. Tak.
Mm,
Budowlańcy, malarze, elektrycy, gdzieś tam cały czas przy czymś majstrują.
tak. Ewentualnie fryzjerki, fryzjerzy.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o sporty, no to piłka ręczna, siatkówka, koszykówka, e, więc no tak, tak.
Czyli też u osób młodszych, nie tylko w średnim wieku, nie?
Więc wtedy, wtedy na pewno będzie to powszechniej występowało, aniżeli u takich osób, które nie muszą gdzieś tam pracować ponad głową, czy to w sporcie, czy zawodowo. Więc no, z powszechności to, to tyle.
Ja bym tylko jeszcze dodał, że oprócz sport yy, wymieniliśmy, wymieniliśmy zawody, w jakich to występuje i też u osób, które mogą być niepołączone z tym wszystkim, ale na przykład mają taką, a nie inną anatomię, nie? Czyli, czyli na przykład mają protrakcję barków z, jakiejś, z jakiegoś powodu, jakieś, jakieś wady postawy, które mogą, mogą powodować duże napięcie tkanki, ograniczenie zakresu ruchomości i to gdzieś tam wtórnie powoduje zespół ciasnoty.
Czyli złe nawyki posturalne. No tak, bo w momencie, kiedy mamy pozamykaną tę klatkę piersiową, gdzieś te barki wysunięte do przodu, no to nie będziemy musieli wykonywać szczególnie ruchów ponad głową, żeby, żeby sobie doprowadzić do urażenia tych struktur, o których wspominamy.
Tak.
Jeśli chodzi o diagnostykę i różnicowanie, no to tak jak przy każdym pacjencie, najpierw zbieramy sobie wywiad, później sprawdzamy sobie ruchomość tego stawu, stawu ramiennego, właśnie te, te wszystkie testy, o których już Aleksander wspominał, czyli na pewno ten test łuku, który gdzieś tutaj między nami się wyświetli, w jakich kątach stawowych ten ból się pojawia i, i w jakich zanika, bo to nie jest tak, że on nam towarzyszy od samego początku do, do końca zakresu, więc na pewno test łuku. Test Neera, gdzie wykonujemy pac- u pacjenta ruch bierny, czyli po prostu fizjoterapeuta wykonuje ruch zgięcia ponad głowę, ewentualnie możemy go zmodyfikować o rotację wewnętrzną maksymalną i pacjent w ogóle nie wykonuje tutaj ruchu, czyli terapeuta podtrzymuje rękę pacjenta, wykonuje ruch za niego ponad głowę i też sprawdzamy, czy pojawia nam się ból charakterystyczny u tego pacjenta. Test Hawkinsa. Um, test Hawkinsa, gdzie mamy rękę ustawioną w ten sposób i tutaj też terapeuta podtrzymuje łokieć, łokieć pacjenta, stabilizuje łopatkę, idziemy sobie do rotacji wewnętrznej. Jeśli wywołamy tym ruchem ból charakterystyczny dla danej jednostki chorobowej, no to tak samo mamy test dodatni. E, mamy na pewno test Joba i tutaj on jest ukierunkowany na mięsień nadgrzebieniowy. Prosimy pacjenta o to, żeby przytrzymał wyprostowane ręce w poziomie i maksymalnie zrotowane do wewnątrz. Oporujemy mu tak, żeby on nie dał się zepchnąć do dołu. Jeśli to wywoła ból w naszym stawie ramiennym, test również jest dodatni. Z testów, z testów to tyle. Jeśli te testy będą dla nas wątpliwe, będziemy mieli jakieś wątpliwości i, i będziemy potrzebowali dodatkowych informacji, no to warto takiego pacjenta wysłać na e, rentgen U S G. Rentgen nam pokaże po prostu e, zmiany zwyrodnieniowe, osteofity, e, zwapnienia.
Przestrzeń, jaka jest mniej.
Tak jest, przestrzeń właśnie między, między tymi wszystkimi strukturami, e, kształt tego wyrostka barkowego e, łopatki, o którym wspominaliśmy, czy on jest haczykowaty, bo to też predysponuje do tego, że te dolegliwości e, bólowe się pojawiają, więc rozszerzamy tę diagnostykę właśnie o obrazowanie i myślę, że wtedy będziemy mieli pełną informację na temat tego, co, co tam się dzieje i jakie leczenie, jakie leczenie zastosować u takiego pacjenta.
Nawet jeżeli trafiliśmy z diagnostyką taką w, w gabinecie, to dobrze jest wiedzieć, jak duże są te zmiany, nie? Czy ten stan zapalny jest e, spory, czy dotyczy tylko na przykład kaletki podbarkowej, czy już jest e, jakkolwiek e, ruszony, ruszone ścięgno mięśnia nadgrzebieniowego, czy właśnie jest taka, a nie inna anatomia tego wyrostka. Więc takie są cenne informacje dla nas, żeby pacjentowi powiedzieć, no jaka jest szansa na rehabilitację i zachowawcze leczenie, ile to może potrwać, nie?
Mhm.
Jeśli chodzi o różnicowanie, no to na pewno musimy sobie umiejscowić ten ból. Ten ból w ciasnocie podbarkowej jest głównie zlokalizowany z przodu, ewentualnie jest to przednio-boczna strefa stawu ramiennego. Więc teraz tak, musimy różnicować z innymi mięśniami stożka rotatorów, czyli oprócz tego nadgrzebieniowego resztę mięśni bierzemy na tapet. Na pewno zapalenie innych ścięgien niż tylko mięsień nadgrzebieniowy i, i mięsień dwugłowy.
Mhm.
Torebka stawowa, czyli tutaj będziemy mieli już gdzieś tam z tyłu głowy, że to może być bark zamrożony, natomiast w barku zamrożonym nie będziemy mieli pełnego zakresu ruchu. Jeśli widzimy, że ten pacjent jest w stanie unieść nam do odwiedzenia i ponad głowę rękę, ale z bólem, to myślę, że to będzie bardziej ciasnota podbarkowa. Jeśli ten pacjent nie jest w stanie już wygenerować tego ruchu do odwiedzenia, no to może to iść już bardziej w kierunku barku zamrożonego. No i na pewno te zmiany zwyrodnieniowe, więc te wszystkie rzeczy gdzieś tam musimy mieć z tyłu głowy i brać je pod uwagę w ocenie tego, czy nasz bark i nasz ból jest podłożem ciasnoty podbarkowej. Więc tyle, jeśli chodzi o diagnostykę i różnicowanie. Natomiast jak to już mamy, mamy pacjenta zdiagnozowanego, no to przejdźmy do leczenia.
No leczenie w pierwszej kolejności na pewno e, dobrze jest spróbować e, leczenia zachowawczego, czyli nie decydować się od razu na zabieg. E, przy leczeniu zachowawczym często ortopedzi mm, proponują jakieś iniekcje sterydowe, e, żeby, żeby szybko pozbyć się bólu, natomiast no my na pewno jesteśmy e, za tym, żeby zacząć od takiej klasycznej rehabilitacji.
Czyli nie operowałbyś.
Czyli nie operowałbym, operowałbym dopiero jak ta e, rehabilitacja przez rok nie da, nie, nie da należytych efektów, czyli, czyli tak naprawdę trzeba się mocno uzbroić w cierpliwość. Nie mówię, że to leczenie każdej ciasnoty podbarkowej musi trwać aż tak długo, natomiast no, może i jest to też, jest to też norma, nie? Yy, więc operacja dopiero po roku nie, nie, nieudanej rehabilitacji. Yy, a jeżeli chodzi o samą yy, rehabilitację, no to na pewno można sobie podzielić na, na trzy etapy. Yy, przynajmniej my tak tutaj yy, działamy. W pierwszej kolejności fajnie jest sobie yy, opracować struktury dookoła e, łopatki, dookoła obręczy barkowej, na zasadzie rozluźniania jakąś e, piłeczką do lacrossa, jakimś wałkiem, mini rollerem, żeby wszystko e, bardziej uelastycznić, żeby zwiększyć te zakresy ruchomości. E, Fajnie jest też popracować nad odcinkiem piersiowym, który równolegle może być ze zmniejszoną, ze zmniejszonym zakresem ruchomości, więc też jakieś wy-, powykonywać jakieś mobilizacje. Zresztą mamy film o odcinku piersiowym kręgosłupa z mobilizacjami, z rolowaniem, z rozciąganiem, więc możecie sobie też...
Odsyłamy do niego, pewnie gdzieś też się tutaj pojawi link.
Dokładnie. Gdzieś tam, jak mamy już opracowane te struktury pod kątem zwiększonej elastyczności, ruchomości, ruchomości samego stawu ramiennego, no to na pewno wzmacnianie będzie, będzie też ważnym aspektem, wzmacnianie mięśni stożka rotatorów i, i, i mięśni obręczy barkowej. Mm.
Oczywiście jakaś fizykoterapia na zasadzie zwalczania stanów zapalnych też w tle jest, ale wydaje nam się, że tutaj problem jest jakby mechaniczny i, i trzeba e, popracować z pacjentem e, z, po prostu z ćwiczeniami. Czy to mobilizacje, czy to jakieś e, e, rozciągania, rolowania, e, odpowiednio dobrane ćwiczenia, e, które no po prostu przywrócą nam mm, ten dysbalans, który powstał mięśniowy pomiędzy e, mięśniami stożka rotatorów a mięśniem naramiennym.
Czyli chcemy przechodzić jak najszybciej do ćwiczeń i, i grunt, żeby te ćwiczenia były bezbolesne.
To jest jak najszybciej do ćwiczenia. Tak. I o to bardzo łatwo zadbać, żeby te ćwiczenia bezbolesne były już na bardzo początkowym etapie, po prostu gdzieś tam e, z jakimś e, kijkiem, bazując na jakichś zakresach ruchomości, zakresach bezbolesnych, ale żeby cokolwiek robić i, i już jakąś gimnastykę dla tego stawu ramiennego wykonywać. E, jeżeli chodzi o samo leczenie operacyjne, no to tak jak mówimy, e, dopiero w skrajnych przypadkach, kiedy rehabilitacja nie, nie pomaga, e, to, to można się zdecydować na, na tego typu leczenie. E, Polega ono głównie na odbarczeniu przestrzeni podbarkowej w momencie, e, jeżeli tam jest, jeżeli tam jest główny problem, na oczyszczeniu,
Czyli tak ludzkim, dla, dla ludzi ludzkim yy, słownictwem mówiąc, zrobienie więcej miejsca w tym barku.
czyli no taki, tak, usunięciu części kaletki podbarkowej, oczyszczeniu tego miejsca, resekcji przedniej, resekcji, czyli usunięciu też przedniej części wyrostka barkowego, tak żeby tam po prostu było więcej miejsca w tej przestrzeni. Jeżeli nie da się tego zrobić mięśniowo i obniżyć głowy, głowy kości ramiennej w dół, ten ucisk cały czas jest na te tkanki miękkie, które już wymienialiśmy, no to po prostu trzeba się ich pozbyć, nie?
Mhm.
Jakąś część możliwą wyciąć stamtąd, żeby tego ucisku nie było. No ale prawdopodobnie po takiej operacji i tak wskazana rehabilitacja, która, która jest ukierunkowana właśnie na ćwiczenia, na cały czas wzmacnianie i taką prewencję tego miejsca, żeby po prostu ten problem się nie, nie pojawiał znów. To jeżeli chodzi o leczenie, tak to wygląda i to jest.
To teraz y, powiedziałeś o tym, jak już ten problem powstaje, natomiast y, zapobieganie, jak, y, jak działać, żeby nie nabawić się tej ciasnoty, ciasnoty podbarkowej. I tu myślę, że w głównej mierze no to będą znowu ćwiczenia, tylko po prostu, że
No to jest to, co wymieniłem, tylko po prostu traktujemy to jako prewencję, a nie jako rehabilitację.
tak, tak.
No bo to nie, nie oszukujmy się, to są te same ćwiczenia.
Ale jesteśmy teraz ukierunkowani na pacjenta, który jest bezbolesny, więc chcemy wykonywać wszystkie, wszystkie ćwiczenia. Sprawdzamy sobie u takiego pacjenta zakresy ruchomości. Jeśli widzimy, że to może dążyć w tym kierunku ciasnoty podbarkowej, że to ograniczenie, ograniczenie zakresu ruchomości, bo pacjent na co dzień e, ma te swoje złe nawyki albo właśnie pracuje gdzieś z rękoma uniesionymi, bądź gra w siatkówkę, koszykówkę, no to będziemy zalecali takiemu pacjentowi właśnie ćwiczenia mobilizacyjne, rozciągające, żeby po prostu z tego dysbalansu wychodził i to będzie takie przeciąganie liny, czyli co, co my sobie popracujemy w tych złych wzorcach ruchowych albo ponad głową, no to później będziemy chcieli to rozluźnić i spowodować, że tam będzie na, na nowo więcej przestrzeni w tym stawie ramiennym.
Hmm. Mm, mm. Mm.
Um, więc To tyle, jeśli chodzi, tak na dobrą sprawę nie będziemy takiego pacjenta gdzieś tutaj zapraszali na no, terapię manualną też, natomiast to w głównej mierze już pacjent sam jest w stanie wykonać, czy to w warunkach domowych, czy w warunkach siłownianych. No bo nie ukrywamy, że te ćwiczenia będą odgrywały najistotniejszą rolę, jeśli chodzi o prewencję i zapobieganie tego typu urazom.
Dokładnie.
Więc tyle, jeśli chodzi o zapobieganie. O ćwiczeniach sobie powiedzieliśmy. Coś jeszcze byś dodał?
No nie, te ćwiczenia też już jesteśmy na takim etapie, że na kanale pojawiają się w bibliotece ćwiczeń e, filmy e, i też filmy, które są związane z obręczą barkową, więc możemy śmiało do tych ćwiczeń odesłać, żebyście sobie zerknęli, co tam dla Was przygotowaliśmy. Myślę, że warto wykonywać takie, takie ćwiczenia, to są proste, domowe ćwiczenia bez użycia jakichś skomplikowanych sprzętów, żeby po prostu robić sobie taką codzienną gimnastykę, gdzieś próbować uruchomić obręcze barkowe, szczególnie jak wiecie, że zostaliście wymienieni jako grupa ryzyka, czyli właśnie wasz zawód polega na tym, że trzeba te ręce unieść, że trzeba pracować z rękami uniesionymi w górze, że trenujecie sporty, które mocno angażują kończyny górne, no to takie ćwiczenia w formie prewencji warto jest po prostu robić regularnie.
Do tych ćwiczeń też dodam, że te wszystkie, które my umiejsc- umiejscowiamy sobie na, na YouTubie, jeśli chodzi o bibliotekę ćwiczeń, bierzcie pod uwagę, że to są ćwiczenia, które są około rehabilitacyjne, czyli można powiedzieć, że bardziej medyczne e, albo prewencyjne. Natomiast e, osoby, które są aktywne fizycznie i grają w konkretną dyscyplinę sportową, a raczej uprawiają konkretną dyscyplinę sportową typu siatkówka, piłka ręczna, koszykówka, my później takich pacjentów często odsyłamy do, do specjalistów, którzy zajmują się po prostu konkretną dyscypliną sportową.
Hmm.
Czyli po prostu jest gdzieś tam płynne przejście. Od nas mogą dostać zestaw prewencyjny albo taki e, bezpośredni po, po urazie e, we wczesnej, we wczesnej fazie, natomiast później warto już pod te konkretne dyscypliny sportowe e, tak, ko- konkretny, konkretny trening wzmacniający w konkretnych płaszczyznach gdzieś tam, które będą miały na uwadze właśnie daną dyscyplinę sportową.
Bardziej wyspecjalizować te ćwiczenia.
Więc to tyle, jeśli chodzi o temat zespołu ciasnoty podbarkowej. Mamy nadzieję, że, że stał się on dla Was jaśniejszy. Jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach, będziemy na nie odpowiadać. Natomiast to jest dopiero pierwsza część barku. Wrócimy do, do, do barku jeszcze z kolejnymi jednostkami chorobowymi. Nie chcieliśmy ich brać wszystkich na, na jeden raz, bo no jest tego sporo, żeby, żeby to przyswoić.
Dokładnie.
E, więc tyle w tej części pierwszej. Pamiętajcie, żeby nas subskrybować na YouTubie. Pamiętajcie, żeby nas obserwować na Instagramie i TikToku. Um, no i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco.
I piszcie komentarze.
Tak, zdecydowanie czekamy na Wasze komentarze. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.